Domyślam się, że zwiedziliście już Zamek Królewski w Warszawie, ale czy byliście już w Zamku Drakuli w Rumunii? Położony jest w pięknej okolicy na pograniczu z Wołoszczyzną i był ważnym punktem obronnym. Podróż tam zajmie Ci około piętnastu godzin. Wiem, to długo, ale z myślą właśnie o takich podróżach, z myślą o dziecku podróżującym w foteliku, stworzyliśmy właśnie Podnóżek Okiday. Wszystko to, co warto wiedzieć na temat podnóżków, znajdziesz oczywiście na naszej stronie internetowej. A już teraz obejrzyj film, który mam nadzieję zachęci Cię do odwiedzenia tej malowniczej krainy.
Așa ciobanii în Sibiu, mai faine decât să știu, mă.